Miał tu być dzisiaj mój tato. Powiedział, że na pewno przyjedzie. Jest ze mnie teraz bardzo dumny. Miał być dzisiaj, bo wczoraj nie mógł, ani przedwczoraj, ani przez ostatnie trzydzieści lat. Był zajęty pracą, życiem. To on zachęcił mnie do zostania aktorką i modelką w produkcjach dla dorosłych. Wszyscy mi odradzali. On jeden okazał mi wsparcie. Powiedział, jeśli tylko tego pragniesz, zrób to.